Dzień dobry, witam serdecznie. Dziś ze mną w studio sportowe osobowości, trenerzy personalni Patrycja Rogowska i Hubert Dzikowski.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A sponsorem naszej rozmowy jest firma Elis, wykonawca osiedla Mostki, Żelazowa Wola. Drodzy, zacznijmy od podstaw. Skąd wzięła się Wasza pasja do sportu i jak zaczęła się Wasza droga jako trenerów personalnych?
U mnie raczej takim kluczowym punktem było zaczęcie treningów rugby. I to zbudowało taką podstawową pracę nad sylwetką czy nad sobą. A z czasem przyszedł czas na siłownię, no trzeba było pracować nad aspektami fizycznymi, żeby nie uciekać od reszty, tak? No a z czasem przyszła pierwsza praca na siłowni. I tak powoli wiedziałem, że nie będę siedział całe dnie i odbijał karnety jako recepcjonista, tylko chciałem iść bardziej poważnie w pracę z ludźmi, jeden na jeden, czy tam w minigrupach. No i tak to się powoli zaczęło. Pierwsza certyfikacja, no i powoli ta kariera idzie w przód.
Patrycja?
U mnie myślę, że nie jest to jeden czynnik, bo jednak gdzieś tam się powiedzmy, że jeden, drugi, trzeci nałożyło na siebie. Myślę, że na pewno plusem było to, że u mnie w rodzinie sport zawsze był popularny. Zawsze za dzieciaka tam tata mnie zawoziła to na pływanie, a to na tańce, także to było super. Na siłownię zabrał mnie mój brat, także to też fajnie, gdzieś tam pokazał mi jak w to iść, jak zacząć. No i co? No i w szkole myślę, że tak nam się fajni nauczyciele trafili, naprawdę, że rzeczywiście pokazali, że sport to jest coś fajnego, coś, co daje nam dużo, a nie tylko, żeby zaliczyć przedmiot i jak najszybciej do domu, macie piłkę, grajcie za przeproszeniem.
Tak.
Także myślę, że u mnie to było jednak gdzieś tam to dzieciństwo zapoczątkowało. Na siłownia tak rzeczywiście poczułam, że to jest to, co chcę robić, to, co lubię robić, to, co mi sprawia przyjemność, zarówno moje treningi, jak i praca z ludźmi. Na tej zasadzie.
Czyli teraz można powiedzieć, że spełniacie się zawodowo.
Nie, no oczywiście, no to raczej jest bardzo przyjemny zawód. Nie napracujemy się fizycznie, tylko bardziej to zmęczenie jest psychiczne.
Ale raczej to takie pozytywne.
Tak, tak.
Okej.
No, nie ma czegoś takiego, że wychodzimy z pracy, Jezu, jak najszybciej do domu, jak najszybciej.
Ja podejrzewam, że wy jeszcze zostajecie po pracy w pracy, nie?
Tylko jest na tym. No, często jest tak, że gdzieś tam trening kończymy, jeszcze 15 minut później gadamy z klientem, żeby tam dokończyć jakiś temat. No tak to wygląda. Jednak fajnie, no fajni ludzie nam się trafiają, to też jest przede wszystkim jakiś plus, że ktoś rzeczywiście chce coś zmienić, a nie przychodzi za karę ćwiczyć. Także to jest super.
Mhm. No właśnie i o to chciałam zapytać, ponieważ Sochaczew to dosyć małe miasto, ale wydaje mi się, że z coraz taką większą świadomością sportową? Jak wy oceniacie u mieszkańców to podejście do dbania o siebie?
Myślę, że zdecydowanie na plus, tak patrząc w przestrzeni czasu. To widujemy więcej osób na siłowniach, więcej osób do nas się zgłasza. Też patrząc na Sochaczew, jest coraz więcej eventów, czy to powstaje więcej coraz siłowni, otwiera się, tak? Więc na pewno idzie to do przodu, ale zawsze może iść lepiej i musimy popularyzować ten ruch w społeczeństwie, żeby się cały czas rozwijało, no bo jeżeli już jakaś osoba przejdzie się na siłownię, no to widzi, że to raczej daje więcej energii na co dzień, więcej ma siły po pracy, może więcej, lepiej się czuje, tak? No,
I chyba bardziej pozytywnie nastawieni są ludzie, nie? Polepsza to samopoczucie takie psychiczne.
Tak.
zdecydowanie nie zamulają tak.
To jest akurat prawda, bo często jest tak, że gdzieś po pracy ktoś przyjdzie już wyjęty, że tak powiem, z życia, godzina treningu i nagle on ma jeszcze motywację, siłę, chęć, żeby coś w domu robić, a po pracy by przyszedł zaległ na kanapę i do widzenia, cały dzień wyjęty.
No, to prawda.
Także to jest akurat taka energia i fizyczna, i psychiczna też, bo jest odreagowanie, wyjęcie tego całego spięcia po całym dniu. Także tak.
No dobra, a jak wygląda taki wasz typowy dzień? Ile czasu spędzacie na treningach z podopiecznymi i na waszych własnych takich aktywnościach fizycznych?
Ja to się śmieję, że my żyjemy w ogóle inaczej niż reszta społeczeństwa, no bo my musimy być dostępni wtedy, kiedy ludzie już są albo przed pracą, albo po pracy.
Mhm.
Więc te 8 godzin, 10, 18, 8, 16 totalnie nie wchodzi w grę. No bo często jest tak, że my zaczynamy z samego rana, 6, 7, żeby jeszcze trening z kimś mieć przed pracą. No a później zazwyczaj mamy klientów po pracy, czyli powiedzmy 16 w górę, czasem nawet do 22 ciągniemy. Więc ten nasz trening, nasza aktywność gdzieś jest pomiędzy zawsze. Zazwyczaj wtedy, kiedy jest najmniej ludzi na siłowni, jest najbardziej komfortowo. O, w tą stronę.
No, na pewno jest to tam 5-6 godzin na siłowni spędzamy z klientami, no ale również tutaj z Patrycją pracujemy w formie, że jesteśmy właśnie poza siłownią, w kontakcie z tymi podopiecznymi i też czuwamy nad nimi, co jedzą, jak śpią, jak mają poziom stresu na co dzień, tak żebyśmy mogli dostosować też tą jednostkę treningową do ich życia, no bo czasami można przestrzelić i zamiast być pobudzonym po tym treningu, to przebodźcować się i może to wpłynąć mniej pozytywnie niż niż taka dobrze dostosowana jednostka treningowa do danej osoby.
Dokładnie. Oprócz tego musimy też plany treningowe układać, żeby wiedzieć, co z ludźmi robić, a nie ktoś przychodzi i no, dobra, to rób to, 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 to i na tym się trening kończy. Także no, gdzieś ta praca cały czas jest obecna. No też często jest tak, że między sobą w ogóle rozmawiamy o tym, że kogoś coś boli, co ty byś zrobił, Hubert, albo w drugą stronę. Nie? No wiadomo, jedno ma bardziej wiedzę w jedną stronę, drugie ma w drugą stronę. Także no tutaj też jest taka no, dodatkowa praca, powiedzmy, po pracy. Też właśnie to sprawdzanie, kontrolowanie raportów od klientów, na tej zasadzie to wygląda.
To właściwie wy pracujecie cały czas, bo zaczynacie wcześnie rano z klientami, potem gdzieś tam macie dodatkowe takie obowiązki, jak powiedzieliście, układanie diety, sprawdzanie raportów, gdzieś tam ułożenie treningu i po południu jedziemy od nowa, tak? Ludzie wychodzą z pracy i dalej zaczynacie treningi. Kiedy śpicie?
W nocy. <laughs> Regeneracja jest podstawą, więc tego nie zaniedbujemy.
W nocy, nie w dzień, jak koty.
Klientów nie.
<laughs>
Klientom każemy spać, więc sami też mamy czas, żeby spać.
Okej, to powiedzcie, jakie takie największe mity musicie na co dzień, musicie się mierzyć z nimi, czy obalać, dotyczące takiego treningu siłowego, czy ogólnej aktywności fizycznej?
Sporo tego jest, na szczęście już troszkę mniej, przynajmniej tak mi się wydaje, albo nie dochodzą do nas słuchy. No ale co, tak jak u mnie, no, przy treningu z kobietami jest często, że nie, nie, nie dokładaj mi tyle, bo będę miała za duże nogi, jak facet będę wyglądać. No nie działa to tak. Nie ma czegoś takiego, że jestem w stanie osiągnąć sylwetkę jak wielki kulturysta, będę miała wielkie bicepsy. No, kobieta jest inaczej skonstruowana w ogóle sama w sobie, genetyka, anatomia niż mężczyzna. Więc jeżeli mówimy o takim zdrowym treningu sylwetkowym dla kobiet, no to ten ciężar jednak fajnie tą sylwetkę nam usmukla, ładnie te mięśnie zarysowuje, nie ma czegoś takiego, że to jest przerysowane. No wiadomo, tutaj powiedzmy przy wspomaganiu się suplementacją jakąś, troszkę inaczej to wygląda, ale ja się tym treningiem nie zajmuję. Także no u mnie to chyba taki najpopularniejszy, bo jednak ja pracuję na co dzień głównie z kobietami, mężczyznami no już mniej.
Czyli kobiety przy odpowiednim treningu, przy odpowiedniej technice mogą podnosić duże ciężary, mogą ćwiczyć z dużymi ciężarami.
Mogą, a nawet powinny.
Okej, a u Ciebie jak to wygląda?
Dokładnie.
Ja od dawna nie słyszałem jakichś takich mitów powielanych często, ale jak przychodzi ktoś do mnie, no to mówi, że nie powinien jeść po 18, bo przytyje, tak? Albo pieczywa, bo od tego się tyje. No a to nie jest tak, że wybierzemy jakąś godzinę, powiedzmy od 17 wzwyż, to już wszystko nam idzie w boczki, sam tłuszcz, tylko raczej to jest nasza podaż kaloryczności.
Który pułap, jeżeli przekroczymy tą naszą kaloryczność, no to wtedy przytyjemy. Jeżeli będziemy jeść mniej, no to schudniemy, tak? A nie, że to jest dostosowane od naszej godziny. Wiadomo, myślę, że stąd to się wzięło, bo wiele osób zajada na noc się, bo w ciągu dnia nie ma czasu na złapanie czegoś. Raczej jest to jakaś przekąska, dopiero wrócą po pracy właśnie wieczorem. No i zamiast zjeść jakiś normalny, mniejszy posiłek, to oni zamawiają coś dużego albo no, ciągnie ich głód, że muszą nadrobić ten cały dzień.
Że często jest to śniadanie, obiad, kolacja w jednym posiłku, bo cały dzień nie mają. No tak, niestety często się to zdarza. Ale myślę, że tutaj też będzie kwestia tego, że ludzie często na noc takie ciężkostrawne posiłki wybierają. I też mówi się, że po 18 nie jest, no bo wiadomo, jak ktoś chodzi spać o 22, 23, no i zje trzy mielone, jeszcze zagryzie, nie wiem, ziemniakami i paczką chipsów do tego, no to jednak i sen będzie słabszy. Jeżeli sen jest słabszy, to jest regeneracja słabsza. Jeżeli mamy regenerację słabszą, no to automatycznie gdzieś tam jesteśmy zamuleni następnego dnia, nie mamy siły czegoś robić, no i rzeczywiście tyjemy, no bo nie spalimy tyle kalorii, ile byśmy spalili przy normalnym takim trybie życia. Także troszkę tak to wygląda też. A ty co uważasz? Dobrze mówię?
Nie, no tak, oczywiście, że najedzą się, no i później zamulają cały kolejny dzień, no bo rano też najczęściej nie są głodni, więc to śniadanie się na później przesunie, bo najedli się na noc, no i znowu kolejnego dnia jest to samo powtarzane, że właśnie najadają się po tej 18, no i później buduje się taki mit, że jedzenie na noc powoduje tycie, a nie ten odpowiedni bilans kaloryczny, który powinniśmy trzymać na co dzień.
Okej, czyli przy zachowaniu naszej kaloryczności dziennej po tej 18 można sobie coś tam jeszcze lekkiego, fajnego zjeść. To nie sprawi, że od razu przytyjemy.
Jeżeli ktoś nie ma problemów później ze snem, że nie czuje się ciężko, to jak najbardziej. Nam czasami zdarza się zjeść ostatni posiłek o 22.
Okej. O, mi też. <laughs> A powiedzcie w takim razie, z jakimi celami najczęściej przychodzą do Was klienci? Masa, jakaś tam kondycja, odchudzanie czy siła?
Myślę, że różne. Każdy ma inny cel.
Ja myślę, że na początku spotykałem się raczej właśnie z schudnięciem, tam, z budowaniem mięśni, ale teraz widzę, że to idzie bardziej w stronę zachowania zdrowia, czyli oni chcą się czuć na co dzień dobrze, a nie być jacyś wielcy, tak, tylko po prostu lepiej funkcjonować na co dzień dzięki temu treningowi, albo przychodzi ktoś po kontuzji, chce wrócić do grania jakoś amatorsko, czy na co dzień bolą plecy, no i chcą się pozbyć tych bólów, żeby móc funkcjonować normalnie, tak? No to raczej są takie cele, które najczęściej są spotykane na konsultacjach.
Bo zajmujesz się Hubertem też takim powrotem do sprawności fizycznej po jakiejś tam kontuzji, w dolegliwościach, prawda?
Tak. No teraz bardziej właśnie dążę w stronę bardziej prewencji urazów u osób ćwiczących, nie wiem, jakieś dodatkowe sporty, piłka ręczna, jazda enduro, jakieś biegi. I w tą stronę bardziej idę, no ale wiadomo, zdarzają się też klienci, którzy chcą popracować nad większym bicepsem, czy zbudować tą sylwetkę, czy schudnąć,
Mhm.
Po prostu lepiej wyglądać.
ale zróżnicowane są cele.
Żeby być silnym, nie trzeba być dużym. Tak?
Nie trzeba.
A powiedz mi, Patrycja, jak to wygląda u kobiet? One też stawiają na tą taką siłę, taką werwę na co dzień, czy raczej bardziej idą w budowanie sylwetki, żeby dobrze wyglądać?
Myślę, że jedno i drugie gdzieś tam się zacieśnia, no i wychodzi jedno z drugiego, że tak powiem.
Mhm.
Także no zazwyczaj jak przyjdzie na początku jakaś dziewczyna, to a, bo tu mam wesele jakieś, to trzeba by te boczki troszkę zgubić, 4-5 kilo przynajmniej schudnąć, ale później jednak zobaczą, że jeden, drugi, trzeci, czwarty trening, ja zaczynam więcej brać, zaczynam być silniejsza, zaczynam mieć więcej siły w takich codziennych czynnościach, czy to nawet z umyciem okien, no wiadomo, typowo powiedzmy domowa czynność, więc jedno i drugie z sobą gdzieś tam idzie, współgra w parze.
Mhm. Super. A jesteś oprócz tego, że takim trenerem personalnym, trenerką personalną, to instruktorem zajęć grupowych, między innymi takich jak Power Pump i też wiele, wiele innych. To powiedz nam proszę, co to są za treningi i komu je szczególnie polecasz.
Tak naprawdę w gamie siłowni, na których pracuję, bo jestem i na Kuznocinie na siłowni na CFR Gym i tutaj na Warszawskiej na Extremie.
Mhm.
Dużo zajęć jest. Wydaje mi się, że każdy znajdzie coś dla siebie, bo zarówno przychodzą do mnie panie, jak i panowie. I są to zarówno osoby początkujące, jak i osoby już zaawansowane, bo to nawet nie można nazwać jako średnio zaawansowane, bo jak ktoś 10-12 lat ćwiczy, no to jednak jakąś tam wprawę, doświadczenie ma. No i co, polecam je dla każdego. Wiadomo, każde zajęcia są dla innych osób, Ale jak najbardziej każdy może spróbować, serdecznie zapraszam i zachęcam.
A powiedz proszę, jakie korzyści płyną z takich treningów grupowych w porównaniu do klasycznych takich sesji personalnych?
Myślę, że integracja z grupą to jest główna taka korzyść. Niektórych napędza właśnie taka nutka rywalizacji. Chcę jak najszybciej, chcę jak najwięcej, chcę jak najlepiej. Także tu fajnie będzie na grupowych. Innych znowu gdzieś tam powiedzmy rozmowa będzie, że skończę serię, mam czas, żeby z kimś pogadać. Nie jestem to tylko ja indywidualnie, ale gdzieś tam jakaś koleżanka, którą poznałam. Także no to jest akurat takie fajne, że jest taka integracja społeczeństwa. I że widzę też osoby, które rzeczywiście są w tym samym miejscu co ja. No bo jak mam trening indywidualny, to powiedzmy, że moja podopieczna nie jest w tym samym miejscu co ja. No bo wiadomo, że to jest troszkę różnica w ogóle osobowości tego stanowiska. No a jak ćwiczę w grupie z koleżanką, no to ona też ćwiczy razem ze mną. Także na tej zasadzie. Także no, wydaje mi się, że to jest główna korzyść.
No dobrze, no to wyobraźmy sobie, że jest kobieta, powiedzmy 35 lat, nie, raczej taka średnio sprawna fizycznie, bez większej otyłości i chce pierwszy raz w życiu dołączyć na takie treningi grupowe. Jaki trening poleciłabyś jej od siebie?
Myślę, że Power Pump jest takim fajnym treningiem, żeby zacząć, bo tam już mamy ciężar, może nie taki duży, że się od razu przestraszę. Są to fajne zajęcia, są w rytm muzyki. Także oprócz tego, że powiedzmy fajnie trenujemy, to jeszcze gdzieś tam miła muzyczka gra z boku. Także to są fajne zajęcia. Oprócz tego myślę, że stretching też jest fajny. Tutaj już dla każdego, czy 15 lat dziewczyna ma, czy 60 lat pani ma. No, wydaje mi się, że mobilność ciała w ogóle jest taką pozytywną cechą. Warto ją mieć w każdym wieku. No tutaj bóle niestety zazwyczaj kręgosłupa przy takim trybie życia siedzącym, jaki w tym momencie głównie społeczeństwo prowadzi, odzywają się, więc na stretchingu fajnie rozluźniamy te mięśnie. I wydaje mi się, że to są takie dwa zajęcia na początek jak najbardziej. Później im dalej, bo ktoś tam jest bardziej zaawansowany, tak może wybrać więcej zajęć. Typu trening obwodowy, typu właśnie takie na pośladki mam typowo skierowane zajęcia, także dla każdego coś się znajdzie.
Czyli możemy sobie zacząć od power pump, stretchingu i jak nam pyknie, to dalej lecimy.
Dalej. Tak jest.
No dobrze, Hubercie, a ty na co dzień prowadzisz też zajęcia crossfitowe. Czym ten rodzaj treningu różni się od takiego klasycznego treningu siłowego?
Myślę, że najbardziej różni się tym, że jest Zróżnicowana, tak. Trening siłowy no to raczej jest bardziej praca na jednych ciężarach, sztanga powiedzmy 6-8 powtórzeń i skupiamy się na budowie siły, hipertrofii, a crossfit to raczej jest praca na wielu aspektach. Tak, pracujemy właśnie siłowo, hipertroficznie, ale też kondycja,
To tutaj się zatrzymamy, wyjaśnij nam to słowo hipertroficzny.
nad budową mięśni, tak?
Okej, no i wszyscy wiemy.
Nad budową mięśni, tak w skrócie. Tak, w crossficie bardziej pracujemy nad kondycją, mocą, są też elementy gimnastyki, tak, podciąganie, stanie na rękach, nawet chodzenie już w takich zaawansowanych momentach. Ja akurat prowadzę cross początkujący, gdzie znajdą się bardziej zaawansowani, ale raczej jest to osoba, która trafia po jednych, dwóch treningach na siłowni. Wiadomo, przychodzą też na pierwszy raz na te zajęcia, ale skupiamy się raczej na podstawach, tak? Nie ma właśnie stania na rękach na początkującym, tylko wstęp, czy jakieś pompki, martwe ciągi, elementy zarzutów. Tak.
Ale ty umiesz chodzić na rękach?
<laughs> Nie, nie umiem.
<laughs>
Nie umiem. Umiem nauczyć, ale na rękach nie pójdę, tak?
Dobra.
Jeszcze.
W ogóle crossfit kojarzy się z bardzo dużym wysiłkiem, takim bardzo wymagającym. Czy to sport dla każdego? To treningi, myślisz, przeznaczone dla każdego?
Myślę, że nie, no bo niektórzy właśnie lubią spokojniejsze zajęcia, takie jak pilates czy zdrowy kręgosłup, a tutaj w cross treningu jest bardziej rywalizacja, tak? Tempo jest wyższe z pewnością. No i jest praca na wysokim tętnie, tak? Najczęściej. No bo są elementy, gdzie chcemy zrobić jakąś część treningu na czas, tak? Jest bardzo dużo powtórzeń w pewnych momentach, więc ci, którzy lubią wyższe tempo, no to to jest dla nich trening, ale myślę, że każdy powinien spróbować, tak? No jeżeli mu się nie spodoba, to nie przyjdzie więcej i będzie próbował spokojniejszych zajęć.
Na pewno jest to trening dla osób, które lubią rywalizację. To jest taki napędzacz.
Tak.
Im więcej, im szybciej, im...
Powinnam tam wysłać swojego chłopaka, on lubi rywalizację w każdym aspekcie.
O! To odnajdzie się. Mamy takie osoby, które jest pogryzłyby ściany.
To jak oglądasz to i już od przyszłego tygodnia zapraszam.
Zapraszamy, czekamy.
No dobra, kochani, to powiedzcie w takim razie, gdzie można was znaleźć i jak można do was trafić.
No mnie na co dzień spotkacie na CFR Gym, na Kuznocinie.
Ja tam prowadzę treningi. A tak to na social mediach, tak Instagram, dziku podłoga coach. Codziennie próbuję wstawić jakąś relację z mojego treningu, czy z pracy z klientem. Planuję również wstawiać jakieś treści edukacyjne, więc czegoś się dowiecie, jeżeli odwiedzicie ten program. No i tam już w opisie do mnie dotrzecie, tak.
Ja na co dzień też jestem na siłowni na Kuzocinie. Oprócz tego 2 razy w tygodniu jestem na Ekstremie, na zajęciach grupowych, no i też na Instagramie Patrycja Rogowska.
Okej, to jeszcze Was tak na zakończenie zapytam, jakie Wy macie teraz plany na przyszłość? Jest dobrze tak jak jest, czy coś planujecie rozwinąć w swojej karierze?
Znaczy na pewno rozwój osobisty, no to jest w tej pracy trenera podstawa. Cały czas mamy gdzieś jakieś nowe badania, więc trzeba iść za ciosem, no i cały czas się szkolić. Także no gdzieś tam najbliższe plany, no to jakieś szkolenie. Ja też studiuję oprócz tego, także też na pewno studia.
Nie no, trzeba właśnie stawiać na rozwój, no bo cały czas się dowiadujemy czegoś nowego. Nie wiem, 10 lat było coś, a teraz się to zmienia, no bo właśnie wyszły nowe badania i trzeba nadążać za tym trendem i cały czas się rozwijać. Nie można stać w miejscu, no bo chcemy dostarczać swoim klientom.
Rzetelnej wiedzy i przede wszystkim takiej, której na ten moment potrzebujemy. Bo wiadomo, społeczeństwo 10 lat temu było w innym miejscu niż jest teraz, no i za 10 lat będziemy jeszcze gdzieś indziej.
I też podejście, nie? Się zmienia, trzeba się dostosowywać. No to słuchajcie, życzę Wam wszystkiego dobrego, ciężkich treningów, <laughs> wylanego potu i tej pozytywnej aury, która Was otacza. A Wy, kochani, jeśli jesteście już gotowi ruszyć się na siłownię, zacząć jakieś zajęcia, teraz też idzie jesień, zima, będziemy bardziej zmęczeni, może warto właśnie się wzmocnić, wzmocnić swoją odporność, polepszyć swoje samopoczucie. Macie dwójkę świetnych ludzi, Patrycja, Hubert, wiecie gdzie ich szukać i no co więcej. Zapraszam Was. Dziękuję bardzo za
My również zapraszamy.
Dziękujemy również za rozmowę.
rozmowę.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.
Zobaczymy.